Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Ludzie mają bardzo wrażliwe miejsce na ten film, który projektują. Wiecie, kiedy wszystko było możliwe, kiedy mogło się wydarzyć wszystko. Byli parą, która podarowała nam jeden z najbardziej romantycznych i niezapomnianych momentów tanecznych w historii kina. Dirty Dancing to nie był tylko film, stał się zjawiskiem kulturowym. Publiczność wszędzie wierzyła, że ogląda prawdziwą historię miłosną między Jennifer Grey a Patrickiem Swayze. Ale co, jeśli napięcie, które sprawiło, że ich chemia była tak elektryzująca, pochodziło z czegoś głębszego, silniejszego? Jennifer Grey podczas zdjęć skrywała tajemnicę, prawdę, o której mówiła dopiero lata później. Dziś odsłaniamy zasłonę i pokażemy, co tak naprawdę działo się za kulisami. Historia napięcia. Wstęp do Red Dawn. Zanim Dirty Dancing stał się filmem, który ukształtował całe pokolenie, Jennifer Grey i Patrick Swayze przeżyli już pewnego rodzaju chemię. Jednak nie romantyczną, lecz pełną konfliktów. Ich pierwsze spotkanie na planie miało miejsce w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku podczas zdjęć do Red Dawn, akcji dramatu zimnej wojny w reżyserii Johna Miliusa, który został wydany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Film, znany jako pierwszy z kategorią P G trzynaście, opowiadał historię amerykańskich uczniów, którzy zjednoczyli się jako partyzanci, gdy Związek Radziecki najechał na Stany Zjednoczone. Ponury, patriotyczny, przesycony paranoją ery Reagana. Ale za kulisami tlił się zupełnie inny konflikt. Patrick Swayze objął główną rolę Jeda Eckerta, starszego brata i lidera grupy oporu Wolverines. Rola wymagała intensywności, czegoś, czego nigdy nie brakowało Swayze'owi. Urodzony w Teksasie, dorastał w domu pełnym dyscypliny i sztuki. Jego matka Patsy Swayze była uznaną choreografką i nauczycielką tańca, a Patrick poszedł w jej ślady. Ćwiczył balet, gimnastykę i sztuki walki. Jego fizyczna obecność na ekranie była imponująca, ale szła w parze z poważnym podejściem. Swayze z niesłabnącą determinacją poświęca się swoim rolom, czasami aż do obsesji. Koledzy z planu donosili, że między ujęciami pozostawał w swojej roli, mówił i zachowywał się, jakby wciąż był w grze. Jennifer Grey natomiast pochodziła z innego artystycznego świata. Jako córka aktora Broadwayu Joela Greya była wcześnie szkolona w aktorstwie, wolała jednak emocjonalne, instynktowne podejście. Na planie Red Dawn szukała jeszcze swojego stylu. Grała Tony Mason, dziewczynę w buncie młodzieżowym, która w trakcie filmu staje się z lękliwej odważna. Jednak zamiast nawiązać więź z partnerem, czuła się przytłoczona jego energią. Intensywna metoda aktorska Swayze, ego i jego fizyczna obecność były nie do przeoczenia. Aby utrzymać formę, często ćwiczył między ujęciami.
Film był kręcony głównie w Nowym Meksyku w trudnych warunkach, na dużych wysokościach, w zimne noce, z silną obecnością wojska. Aktorzy przeszli bootcamp pod okiem prawdziwych doradców wojskowych. To wszystko nadało filmowi napięcia i zaostrzyło osobiste napięcia. Jennifer później opisała Swayzego jako macho, słowo, którego nie używała lekko. Lubił żartować, czasami nawet w trakcie wrażliwych scen. Dla niego to była zabawa, dla niej przeszkadzało i było brakujące szacunku. Jedna scena szczególnie utkwiła jej w pamięci. Próbowała wczuć się w emocjonalną rolę, gdy Swayze wygłosił żart, który zrujnował wszystko. Dla niego to była zabawa, dla niej to było dewastujące. Ta emocjonalna dysonans stała się codziennością. Pamiętała również, że Swayze mógł być charyzmatyczny, uroczy, gdy chciał, ale miał głęboką potrzebę kontroli nad sceną, co utrudniało współpracę. Jego dążenie do perfekcji i jej pragnienie emocjonalnego bezpieczeństwa często się zderzały, raz cicho, raz publicznie. Pod koniec zdjęć Jennifer postanowiła, że nigdy więcej nie będzie z nim pracować. Nie powiedziała tego na głos, ale obiecała sobie. Ironią losu właśnie to tarcie, które uczyniło ich w Red Dawn niezgodnymi, później stało się wybuchowym elementem, na którym producenci bazowali w Dirty Dancing. Surowe, emocjonalne iskry, kiedyś postrzegane jako problem, stały się wyjaśnieniem chemii. Ale w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku nie było żadnej historii miłosnej, tylko napięcie, wyczerpanie i dwóch bardzo różnych aktorów, którzy starali się psychicznie przetrwać męczące zdjęcia. Różniczka wydarzeń. Casting do Dirty Dancing w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku był Dirty Dancing nadal tylko scenariuszem z marzeniem. Nikt nie spodziewał się, że stanie się kultowym, milowym krokiem. Był to skromny projekt niezależny z budżetem wynoszącym około pięciu milionów dolarów. Nawet jak na hollywoodzkie standardy w tamtych czasach kropla w morzu. Historia, napisana przez scenarzystkę Eleanor Bergstein, była luźno inspirowana jej własnym życiem i dotyczyła dojrzewania nastoletniej dziewczyny poprzez miłość i taniec latem tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku. Potrzebowano głównej pary z wybuchową chemią. Ale producenci coraz bardziej traciły czas i opcje. Jennifer Grey została już obsadzona jako Frances Baby Houseman. Jej ekspresyjna, inteligentna osobowość i naturalna wrażliwość czyniły ją idealnym wyborem do roli młodej kobiety, która odkrywa siebie przez bunt, romans i rytm. Jednak druga połowa równania, Johnny Castle, pozostawała zagadką. Szukano kogoś, kto wiarygodnie mógłby wcielić się w nauczyciela tańca z drugiej strony torów, kto samą swoją obecnością potrafiłby dominować w pomieszczeniu, ale także miał głębię emocjonalną i niuanse.
I przede wszystkim musiał umieć tańczyć. Poszukiwania były trudne, skastingowano niezliczoną ilość aktorów. Niektórzy dobrze wyglądali, ale nie potrafili tańczyć. Inni dobrze tańczyli, ale nie mieli głębi emocjonalnej. Zespół produkcyjny był zrozpaczony. Wtedy znowu wspomniano już omawianego Patricka Swayze. W momencie, gdy znów został wciągnięty w grę, zapadła niczym makiem cisza. Swayze miał umiejętności taneczne. Szkołował się w Harkness i Joffrey Ballet School. Miał surową fizyczność, charyzmę, aurę i miał już na koncie kilka filmów, takich jak The Outsiders, Red Dawn, Youngblood, które pokazywały, że potrafił grać twarde, ale także wrażliwe role. Ale był jeden problem. Jennifer Grey już z nim pracowała i nie miała dobrych wspomnień na ten temat. Gdy producenci skontaktowali się z nią, aby porozmawiać o możliwej współpracy z Swayze, zareagowała niezwykle niechętnie. Napięcia, które przeżyła podczas zdjęć do Red Dawn, nadal były jej obecne. Pamiętała, jak intensywnie pracował, jak trzymał się swojej roli i jego często irytujący humor. Przede wszystkim czuła się przytłoczona i emocjonalnie niekomfortowo w jego obecności. Powiedziała producentom, że nie jest pewna, czy może znów z nim pracować. Ale prawda była taka, że producenci znaleźli się w trudnej sytuacji. Potrzebowali Johnny'ego szybko. Swayze wydawał się jedyną sensowną opcją. To, co wydarzyło się potem, zaskoczyło wszystkich, szczególnie Jennifer. Przed ich wspólnym testem ekranowym Patrick podszedł do niej prywatnie. Nie unikał tematu, nie udawał, że nic się nie stało. Zamiast tego otwarcie podszedł do niej, spojrzał jej w oczy i powiedział: Przykro mi, wiem, że nie chcesz, żebym robił ten film, ale mogliśmy to zrealizować razem. Jennifer pamiętała później, że jego głos drżał, a w jego oczach zbierały się łzy. Moment pełen pokory, wrażliwości i odpowiedzialności głęboko ją poruszył. Nie wymazał przeszłości, ale otworzył drzwi. Gdy stanęli razem przed kamerą na test screeningu, wydarzyło się coś niezwykłego. Zachowane napięcie, które kiedyś stanowiło przeszkodę, przemieniło się w iskrę, w krawędź, która nadała ich interakcji szczególną energię. To była wymiana przyciągania i oporu. Producenci, którzy oglądali test, opisali go jako błysk w butelce. Chemia była nie tylko wiarygodna, ale i porywająca. Coś, co mogło być wykluczeniem, stało się powodem ich obsady. Dla Jennifer to nie była nagła przemiana. Nie zapomniała swoich wątpliwości od razu, ale dostrzegła ogień, który wspólnie wzniecili. To było prawdziwe, surowe, niedoskonałe.
I dokładnie tego potrzebowała historia Baby i Johnny'ego. Za kulisami decyzja nie była tylko emocjonalna, była także finansowa. Z zagrażającymi terminami i ograniczonym budżetem nie było czasu na nowe castingi. Swayze udowodnił, że potrafi tańczyć, grać i trzymać główną rolę. Emocjonalna przeszłość z Jennifer nie była już przeszkodą, stała się napędem. Zdecydowano więc. Patrick Swayze zagra Johnny'ego Castle'a, a Jennifer Grey pozostanie jako Baby. I wspólnie nakręcili film, o którym nikt nie miał pojęcia, że stanie się klasykiem kształtującym pokolenia. Co więcej, nie mieli jeszcze tej emocjonalnej dynamiki, która uczyniła ich test ekranowy tak potężnym. To napięcie z szacunku, przyciągania i ostrożności towarzyszyły im w każdej scenie. Przeszłość nie minęła, czekała pod powierzchnią, gotowa, by w bólach i poezji powrócić. Napięcie na planie, ciśnienie w kotle produkcyjnym, gdy latem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku rozpoczęły się zdjęcia do Dirty Dancing, nikt nie mógł przewidzieć, jak wyczerpujące będą nadchodzące tygodnie. Kręcono w Lake Lure w północnej Karolinie, malowniczym, ale upalnym miejscu, które stało się zarówno marzeniem, jak i koszmarem dla obsady i ekipy. Budżet był skromny, ledwie ponad pięć milionów dolarów, a te ograniczone środki wpływały na każdy aspekt zdjęć. Kulisy były proste, kostiumy często były wypożyczane lub ponownie używane, a czas był luksusem, na który nikt nie mógł sobie pozwolić. Jednak to nie tylko upał lub brak pieniędzy powodowały napięcia. Przede wszystkim to emocjonalny klimat na planie, szczególnie między dwiema głównymi postaciami. Jennifer Grey, mająca wtedy około dwudziestu pięciu lat, nigdy nie miała formalnych lekcji tańca. Miała naturalną grację i charyzmę, ale złożona choreografia Dirty Dancing przekracza jej możliwości. Każdy krok wiązał się z ogromną presją, by sprostać oczekiwaniom postaci, która zmieniała się przez ruch, i by dorównać partnerowi, który był klasycznie wykształconym tancerzem baletowym. Patrick Swayze nie był zwykłym współpracownikiem. Jako syn słynnej choreograf Patsy Swayze tańczył od dzieciństwa. Uczył się w Harkness Ballet oraz Joffrey Ballet School w Nowym Jorku. Jego tło nadawało mu dyscyplinę i perfekcjonizm, szczególnie w scenach tanecznych, gdzie timing i precyzja były kluczowe. Jeśli Jennifer więc gubiła rytm, wpadała w rozproszenie lub zaczynała się nerwowo śmiać, co w obliczu fizycznego i emocjonalnego obciążenia zdarzało się często, Swayze nie zawsze okazywał jej cierpliwość. Jeden moment stał się szczególnie symboliczny dla ich dynamiki na planie. Scena, w której Johnny powoli przesuwa palcami po ramieniu Baby, miała być delikatna i intymna, ale ciągle się nie udawała. Jennifer ciągle się śmiała.
Ujęcie za ujęciem scena była zrujnowana przez śmiech. To, co miało być romantyczne, stało się przynajmniej za kulisami komedią. Z każdym nieudanym ujęciem napięcie Patryka rosło. Jego westchnienia, poważny wyraz twarzy, napięte mięśnie żuchwy, wszystko narastało, aż nawet reżyser Emil Ardolino rozważał zrezygnowanie z tej sceny. Jednak Ardolino był mądrym opowiadaczem. Wiedział, że przypadkowo uchwycili coś bardziej autentycznego, niż wymagał scenariusz. W końcowej wersji filmu została dokładnie ta scena Jennifer's śmiech, irytacja Patricka. Stały się częścią momentu i dziwnym zbiegiem okoliczności to zadziałało. Bo to, co widzowie widzieli, nie było tylko grą aktorską. To była prawdziwa wymiana między dwojgiem ludzi, którzy walczyli zarówno z choreografią, jak i własnymi oczekiwaniami. Odbijało to dokładnie to, co definiowało relacje między Baby a Johnnym. Nieporadne, intensywne, głęboko ludzkie. Jednak za widoczną frustracją kryły się także fizyczne niedogodności. Swayze, znany z wykonywania swoich kaskaderskich scen i niekorzystania z dublerów, poważnie kontuzjowane kolano podczas kręcenia sceny z pniakiem. Mimo opuchlizny i bólu kontynuował pracę, chłodząc kolano między ujęciami i przetrzymując ból. Jego oddanie było godne podziwu, skutkowało jednak tym, że miał jeszcze mniej cierpliwości dla opóźnień lub niewłaściwego zachowania. Jennifer z kolei dotarła na swój własny sposób do granic swoich możliwości. Ciągła krytyka, zarówno bezpośrednia, jak i pośrednio, wpłynęła na nią emocjonalnie, sprawiając, że czuła się izolowana. Lata później w wywiadach mówiła, że często czuła się jak na linie. Nigdy nie wiedziała, czy spotka ją ciepło, czy krytyka. Patrick mógł być wspierający w jednym momencie, a w następnym zimny i zdystansowany. Dla kogoś tak emocjonalnie wrażliwego jak Jennifer, ta niestabilność była wyczerpująca. Nacisk nie obciążał tylko głównych aktorów. Również zespół stał między frontami, starając się zachować porządek, a jednocześnie zmagać się ze skomplikowaną dynamiką emocjonalną na planie. Choreograf Kenny Ortega, który później wyreżyserował High School Musical, odegrał kluczową rolę w utrzymaniu pokoju. Działa jak amortyzator, pomagając Jennifer w jej niepewności i hamując frustrację Patricka, gdy pojawiały się napięcia. A jednak w samym środku całego tego chaosu narodziło się coś pięknego. Walka, głęboko ludzki konflikt między perfekcjonizmem a wrażliwością stał się duszą filmu. Każdy skok, każde spojrzenie, każdy poprawiony błąd, który został uchwycony, nosił wagę tych chwil za kulisami. Ukryty ciężar, cicha walka Jennifer.
Za promiennym uśmiechem i romantycznymi scenami Jennifer Grey nosiła w sobie coś, czego nikt inny nie widział. Czuła się izolowana. Mimo że Patrick przeprosił, jego perfekcjonizm często oznaczał, że był surowy, krytyczny lub się wycofywał. Jennifer czuła się upokorzona. Romantyczna montaż do Hungry Eyes działała na ekranie jak czysta chemia. Ale za kulisami nie było w tym nic do odczucia. Jennifer ujawnia później, że podczas tych scen odczuwała jego dotyk jako zimny, jego spojrzenie jako pełne urazy, a nie czułości. Czuła napięcie w każdej interakcji, ale nic nie powiedziała. Dlaczego? Bo mogło ją to wszystko kosztować. Film miał znikomy budżet, producenci byli pod dużą presją. Każde opóźnienie lub skarga mogła zagrozić projektowi, więc to wytrzymała. Nie chodziło tylko o różnice zawodowe, chodziło o poczucie emocjonalnego bezpieczeństwa. Jennifer zagrała zakochaną dziewczynę, ale sama czuła się niezależna, obserwowana, kwestionowana i emocjonalnie wrażliwa. I nikt nie wiedział. Ikoniczny moment uniesienia i prawdziwego strachu. Ostatnia scena tańca w Dirty Dancing jest legendarna. Skok, w którym Baby wpada w ramiona Johnny'ego i jest uniesiona, stał się najbardziej niezapomnianym obrazem filmu. Jednak niemal nikt nie wiedział, że Jennifer odmówiła ćwiczenia tego uniesienia. Miała wielki strach. Patrick, perfekcjonista, był sfrustrowany, ale Jennifer pozostała niezłomna. Nie chciała ryzykować upadku, więc nakręcono scenę bez prób. Jedno ujęcie, czysta adrenalina i zadziałało. Ale to nie tylko fizyczne napięcie uczyniło ten moment niezapomnianym. To była emocjonalna wyczerpanie, wspólna walka, ogień dwóch ludzi, którzy starali się razem utrzymać. To była magia tego wyzwolenia. I retrospektywnie. Lata później, po zakończeniu zdjęć, nikt na planie nie miał pojęcia, co stworzyli. Studio nie oczekiwało wiele. Film zadebiutował w sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, prawie bez uwagi. Jednak reakcja była przytłaczająca. Publiczność się zakochała. Film zarobił na całym świecie ponad dwieście czternaście milionów dolarów. Ścieżka dźwiękowa sprzedała się w milionach egzemplarzy, a nagrody zaczęły napływać. Jednak Jennifer w milczeniu nosiła ciężar swoich doświadczeń. Świat świętował historię miłości, którą wiedziała, że kosztowała ją emocjonalnie bardzo wiele. Dopiero dekady później, po śmierci Patricka na raka trzustki w dwa tysiące dziewiątym roku, zaczęła otwarcie mówić. Opisała, jak emocjonalnie obciążające to było, jak ciężko było grać wrażliwość pod presją. Odnosiła się do geniuszu Patricka, ale nie ukrywała, jak bardzo jego intensywność na nią wpłynęła.
W swoich ostatnich wywiadach Patrick ciepło wypowiadał się o Jennifer. Uznał ich konflikty, ale również chwalił jej talent. To była cicha pojednanie, które trwało lata, dziedzictwo miłości i napięcia. Dirty Dancing to nie tylko zasługa swojej muzyki czy choreografii, ale przede wszystkim dlatego, że czuje się prawdziwy. I takim właśnie był. Ten drżący głos, to niepewne dotykanie, ten pełen pasji uścisk, wszystko było pełne prawdziwych emocji. Sekret Jennifer Grey to nie był skandal. To była emocjonalna prawda młodej aktorki, która zmagała się z presją, konfliktami i oczekiwaniami. Jej milczenie pozwoliło na pełne zrozumienie historii. Ale dziś, gdy się wie, co przeszła, to, co widoczne na ekranie, nabiera zupełnie nowej głębokości. Nie chciała nigdy zniszczyć iluzji. Zamiast tego niosła tę historię, ból, magię. To wszystko przez wiele lat. I być może to była jej największa aktorska osiągnięcie. To, co widzieliśmy w Dirty Dancing, było więcej niż tylko scenariuszem. To było odzwierciedlenie prawdziwych, skomplikowanych ludzkich dynamik. Jennifer Grey zachowała tajemnicę, aby chronić film, dzięki czemu podarowała nam coś, co porusza publiczność nawet prawie czterdzieści lat później. Co myślicie? Czy napięcie za kulisami uczyniło magię przed kamerą rzeczywistą? Podzielcie się swoimi myślami poniżej w komentarzach. A jeśli podobał Wam się ten głęboki wgląd w Hollywood, nie zapomnijcie dać lajka, subskrybować i udostępnić. Dzięki za oglądanie, do następnego wideo.